Słowo Boże mówi, że tam, gdzie Duch Pański, tam jest wolność. Kiedy jesteśmy w obecności Ducha Świętego, to jesteśmy też w obecności Ojca i Syna. Kiedy Duch Święty dotyka cię, kiedy obecność Ducha Świętego wypełnia zgromadzenie, to wraz z Duchem Świętym przychodzi Boże światło, Boże życie, Boża moc. Nigdy nie dzieją się uwolnienia, uzdrowienia i cuda bez obecności Ducha Świętego. Kiedy Duch Święty przychodzi, to On dotyka się ludzi i wtedy możesz doświadczyć wolności i zwycięstwa. Kiedy nie ma Ducha Świętego, są inne duchy demoniczne. Duch Święty przynosi wolność, a inne duchy przynoszą zamęt, chaos, zniszczenie, śmierć, smutek, złość, nienawiść, bunt, pychę i wiele innych rzeczy. Ty i ja potrzebujemy kroczyć z Duchem Świętym. Potrzebujemy w każdej chwili być z Nim złączeni. Ty i ja potrzebujemy w sobie mieć Boże. Potrzebujesz być wrażliwy na Ducha Świętego. Potrzebujesz, ty i ja potrzebujemy mieć Boże myśli w sobie, Boże pragnienia, Boże emocje, to co Bóg czuje. Przez Ducha Świętego jest możliwość i możesz doświadczać Bożych pragnień, Bożych myśli, Bożych emocji, tego co Bóg odczuwa. Możesz tego doświadczać przez Ducha Świętego. Jednym z najgorszych rzeczy, jakie mogą się człowiekowi przydarzyć i za tym idzie zniszczenie, to jest duch pychy. Kiedy jest pycha w życiu człowieka, ona prowadzi do całkowitego wyniszczenia, zniszczenia, po prostu żeby zniszczyć to, w czym jest Boże życie. To nie znaczy, że Bóg jest słaby, że Bóg jest słabszy i że Bóg przegrywa. Nie. Bóg działa tylko wtedy, kiedy ja, ty czy ktokolwiek z nas pokutuje. Kiedy przychodzisz do miejsca Bożej obecności, kiedy się uniżasz przed Nim, kiedy mówisz: Panie, przepraszam Cię za to, za to, za moje postawy, moje motywy, moje postępowanie, moje myśli, to, co jest we mnie. Panie, proszę Cię, zabierz to, uwolnij, uzdrów mnie od tego. Boża moc przychodzi i Bóg uzdrawia. Bóg Cię od tego uwalnia. Ale bardzo mało kiedy jest tak, że człowiek widzi, że jest pyszny, że jest dumny, że się wynosi, że patrzysz po prostu z góry.
Zazwyczaj tego człowiek nie dostrzega. I to jest jedna z najgorszych rzeczy, jakie mogą się człowiekowi przytrafić. Kiedy serce zaczyna się wynosić i być pyszne. Wychodzisz z Bożego życia i Boże błogosławieństwo odchodzi od człowieka. To nie znaczy, że wtedy nic nie robisz. Prawdopodobnie robisz wtedy wiele rzeczy. Wchodzisz w spółkę z duchami religijnymi i z innymi duchami i możesz zacząć tworzyć wiele różnych rzeczy pod przykrywką rzeczy takich chrześcijańskich, bożych, ale w tym nie będzie życia, w tym będzie smród, w tym będzie śmierć, w tym będzie po prostu zniszczenie. Nie miałem jakby w ogóle w, myśli, żeby o tym mówić, ale podczas uwielbienia, kiedyśmy uwielbiali, po prostu przyszło mi bardzo mocne y, takie przeświadczenie w duchu, aby, aby poruszyć przez chwilę ten temat, żeby po prostu jakby, żeby przyszło Boże światło do, jeżeli jest taki problem gdzieś w człowieku, abyś to mógł zobaczyć, abyś mógł coś z tym zrobić. Czy ty, czy ja, czy ktokolwiek z nas. Bo to może się przytrafić naprawdę każdemu. Dlatego potrzebujemy jedni drugich i kiedy czasami, jakby to powiedzieć, żeby wyjść spod takich rzeczy, to potrzebujesz tolerować innych. Potrzebujesz brać pod uwagę to, co inni mają do powiedzenia. Ktoś przychodzi do mnie i mnie upomina, powinienem wziąć to pod uwagę i zacząć się modlić. Panie, jeżeli naprawdę jest coś takiego w moim życiu, pokaż mi to. Panie, proszę Cię, pokaż mi to, niech się oczy moje otwierają, bo chcę być wolny. To jest postawa, która jest ku wolności. Możesz doświadczyć wolności, kiedy jakby czy ja, czy ty, czy ktokolwiek przyjmuje Bożą prawdę, Boże napomnienie. Kiedy przychodzi to od Ducha Świętego, to wraz z tym przychodzi Boże światło i przychodzi tam Boże życie. Przychodzi jakby możliwość wolności. Ale kiedy ty odrzucisz to, to po prostu jakby drzwi się zamykają i nie jesteś w stanie wyjść z tego miejsca.
Potrzebujesz, żeby przyjmować, też potrzebujesz być pokorny. Tak Słowo Boże mówi, potrzebujecie uważać jedni drugich za wyższych od siebie. Potrzebujecie przyjmować korekty, napomnienia, Bożą prawdę, to co przychodzi od Ducha Świętego. To co mam to przyjmować w ciemno? Wszystko, co mi inni powiedzą? Nie. Jest takie miejsce postawy serca człowieka, że przychodzisz z tym przed Boży tron i naprawdę mówisz: Panie, ja tego nie widzę, proszę Cię, otwórz moje oczy. Panie, pokaż mi to w Słowie. Boże, dotknij mnie, jeżeli tak jest, to chcę być wolny. I Duch Święty, znając, widząc Twoje serce, przynosi Ci wolność. Posyła słowo, które uderzy w Tobie, w Ciebie i to słowo nieraz może po prostu rozwalić te kraty demoniczne, te zasuwy metalowe, który, za którymi po prostu jesteś uwięziony i możesz wyjść na wolność. Wierzę, że Duch Święty mówi to dzisiaj do nas i myślę, że to jest bardzo, bardzo ważne. Pierwszy list Jana, czwarty rozdział od szóstego wersetu, od siódmego. Umiłowani, miłujmy się nawzajem, gdyż miłość jest z Boga i każdy, kto miłuje, z Boga się narodził i zna Boga. Kto nie miłuje, nie zna Boga, gdyż Bóg jest miłością. W tym objawiła się miłość Boga do nas, iż Syna swego jednorodzonego posłał Bóg na świat, abyśmy przez Niego żyli. Na tym polega miłość, że nie myśmy umiłowali Boga, lecz że to On nas umiłował i posłał Syna swojego jako ubłaganie za grzechy nasze. Umiłowani, jeżeli Bóg nas tak umiłował, i myśmy powinni nawzajem się miłować. Boga nikt nigdy nie widział. Jeżeli nawzajem się miłujemy, Bóg mieszka w nas i miłość Jego doszła w nas do doskonałości. Potem poznajemy, że w Nim mieszkamy, a On w nas, że z Ducha swojego nam udzielił. A my widzieliśmy i świadczymy, iż Ojciec posłał Syna jako Zbawiciela świata, kto tedy wyzna, iż Jezus jest Synem Bożym, w tym mieszka Bóg, a On w Bogu. A myśmy poznali i uwierzyli w miłość, którą Bóg ma do nas. Bóg jest miłością, a kto mieszka w miłości, mieszka w Bogu, a Bóg w nim. W tym miłość do nas doszła do doskonałości, że możemy mieć niezachwianą ufność w dzień sądu, gdyż jaki On jest, tacy i my jesteśmy na tym świecie.
Jedna z podstawowych rzeczy to jest Boży charakter, to jest Boża miłość. Kiedy masz Bożą miłość w sercu, to będziesz kochał ludzi, będziesz kochał innych, będziesz pragnął mieć z nim relację. Boża, w Bożej miłości nie ma buntu, nie ma zazdrości. Słowo Boże mówi, że miłość się nie unosi, nie nadyma, nie szuka swego. Kiedy te rzeczy są w nas, kiedy szukamy swojego, kiedy się unosimy, buntujemy, to to pokazuje, że nie jestem w miejscu Bożej miłości. Ale ona jest dla nas. Potrzebujemy przyjść do Niego i powiedzieć: Panie, uzdrów to, bo tacy, jacy, jaki On jest, tacy my jesteśmy. Jeżeli jesteśmy inni niż On jest, to mi pokazuje, że nie poruszamy się w Jego miłości. Ja nie mówię, że jesteśmy doskonali, ale Boża miłość zawsze prowadzi do relacji, zawsze prowadzi do jedności, zawsze będzie szukać, aby inny miał się nawet lepiej niż ja sam. Niż ja sam. To jest Boża miłość. Pan Jezus chciał, żeby nawet inni mieli się lepiej niż On, żeby doświadczali jeszcze więcej rzeczy wspaniałych niż On doświadcza. To nie znaczy, że On się miał źle. On się miał cudownie. On chodził w Bożej obecności, w Bożej miłości. Ale On się cieszył, kiedy inni mogli choćby posmakować tego, o czym On mówił, bo wiedział, że chociaż trochę tego mogą doświadczyć. Ale my nie trochę możemy doświadczyć Bożej miłości teraz. Możemy doświadczać jej w pełni, bo Duch Święty chce rozlewać tą miłość. I to nie jest tak, że my sobie myślimy, bierzemy werset i czytamy, miłość Boża jest rozlana w sercach naszych przez Ducha Świętego. Jeżeli chodzisz z Nim, to On ją wylewa. Ale jeżeli nie chodzisz z Nim, to On nie wylewa. I wierzę, że Bóg chce i mówi to do nas, abyśmy kochali jedni drugich, żebyśmy patrzyli na to, czy nie wywyższa się serce nasze, czy nie wynosi się z powodu rzeczy. To mogą być przeróżne rzeczy.
I wierzę, że Bóg mówi, że miejscem prawdziwego życia dla ciebie jest miejsce pokuty, uniżenia się przed, przed Bogiem. I On ciebie, czy mnie, czy każdego z nas tam w tym miejscu może uzdrowić, oczyścić i napełnić Duchem Świętym, że będziesz zupełnie inaczej myślał, zupełnie będziesz miał inny motyw i zupełnie będziesz wypełniony innym duchem niż, niż kiedy jesteśmy na przykład w pysze.